Mam wrażenie, że potrzebowałeś troszkę czasu na złapanie tego swojego rytmu gry, stąd pewnie w tym drugim secie troszkę lepsza gra niż w pierwszym. Zgodzisz się z tym?
Jak najbardziej. Długo wchodziłem w mecz, są jakieś tam przyczyny, że tak powiem, głębsze tego, że po prostu na gemach serwisowych, które były bardzo istotne w dzisiejszym meczu, ponieważ przeciwnik cechował się jak najbardziej ofensywną grą, u której podstawą był serwis. No.
Czyli jednak to zaważyło.
Jasne, jak najbardziej, no po prostu kosztowne. Wiedziałem, że pierwszy set będzie ciężki, rozgrzewałem się bardzo długo, mam jakiś tam mały problem z plecami, przez co asekuracyjnie serwuję. Stąd bardzo, bardzo dużo podwójnych błędów serwisowych, gdzieś tam zachowawczo troszkę za bardzo i później gdzieś tam zapomniałem troszkę o tym, lepiej się dogrzałem, adrenalina weszła i złapałem się na grę, ale no 2-3 błędy zaważyły, no już drugi set był na żyletki, że tak powiem.
To dopiero pierwszy mecz, eliminacje, ale chyba miło było zagrać przed poznańską twoją publicznością, zwłaszcza że naprawdę kibiców sporo przyszło dzisiaj na twoje spotkanie.
No jasne, jak najbardziej, no bardzo, bardzo miło, nie udało się zakończyć tego tak, jakbym chciał, ale jasne, jest to gdzieś tam pierwszy taki kroczek dla mnie i może nie pierwszy, ale na pewno kolejny w dobrą, pozytywną stronę.
Dalsze plany?
Dalsze plany, szczerze teraz odpoczynek, duży, bardzo intensywny okres miałem, stąd właśnie zdrowotnie po prostu się czuję, no nie tak jakbym chciał i chyba po prostu w tym tygodniu luźno, luźno potrenuję, no i później całe lato jak najbardziej no, napięty grafik.